Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kempix, a w dzisiejszym odcinku chciałbym troszkę sobie z wami porozmawiać, ponieważ chciałbym też wytłumaczyć troszkę moją przerwę, dlaczego nie było nagrywek i chciałbym też troszkę powiedzieć, jaka jest aktualnie sytuacja na serwerze, co się stało i oczywiście podać wyniki, z jakie były podane przeze mnie na giveawayu, gdzie robiłem odcinek Ball, Duriel i Diablo, jak się je robi. Wtedy powiedziałem wam, że będę robił dla was giveawaya i dzisiaj podam wyniki tego giveawaya. Nie jestem oczywiście dzisiaj sam, jest ze mną Foxik oczywiście, cześć Foxik.
Dzień dobry.
I dzisiaj chciałbym z wami sobie o czymś ważnym porozmawiać, ponieważ jak dobrze wiecie lub nie wiecie, niedawno administracja dodała pewien update'ik na Warp sklepie. Była to zbroja Mirosława. I dlaczego? I chcę wam powiedzieć, że ta zbroja jest aktualnie top 1 jeśli chodzi o zbrojki na serwerze Owncraft. A już wam tłumaczę dlaczego. Jak pewnie też dobrze wiecie lub nie wiecie, klata Omegi, jak i cały ten set Omegi, który mam teraz w ekwipunku i wszystkie sety Omegi są zbugowane, jeśli chodzi o niezniszczalność. Niszczą się one bardzo szybko i nie jesteśmy praktycznie w stanie zrobić żadnego takiego porządnego bossa w niej, ponieważ ona ulegnie zniszczeniu, albo będziemy musieli ją natychmiastowo zmienić, bo po prostu ona będzie miała kompletnego loa w walce. Natomiast jeśli chodzi o zbroję Mirosława, to ma ona ochronę szósteczkę, tak samo jak cały set Omegi i ma działającą niezniszczalność 3, która nie jest zbugowana i działa jak normalnie niezniszczalność 3 na każdym praktycznie itemie. I już tłumaczę wam dlaczego ona jest według mnie lepsza. Ponieważ fakt faktem ten set Omegi ma te ciernie, ale te ciernie możemy jak najbardziej sobie zrobić po prostu na villagerze jakimś i nałożyć sobie w każdej chwili na zbroję. I praktycznie ta zbroja jest lepsza po prostu tylko w wytrzymałości od Omegi i niczym więcej, więc nie przejmujcie się, jeżeli jej nie macie na przykład, a macie Omegi, bo one są naprawdę bardzo porównywalne. Ale jeśli chodzi jednak o skuteczność, o wytrzymałość, to wygrywa tutaj zbroja Mirosława, która już Wam pokazuję na Warp sklepie, co trzeba zrobić, aby ją otrzymać. Ponieważ robiłem już niedawno z tego odcinek w sumie. Był to jak zrobić bossa Bola, Duriela oraz Diablo. I właśnie tych rzeczy, które wydropimy z tych bossów, potrzebujemy do tego, aby otrzymać właśnie tą zbroję Mirosława. Jeżeli podliczyłem sobie i jesteście normalnym graczem bez rangi szlachta, potrzebujecie do tego no 400 tysięcy złociszy. No pół miliona, mało to nie jest, ale czy się opłaca? Mi się wydaje, że dla graczy, którzy już mają około miliona i tym podobnym w sumie, no to wydaje mi się, że opłaca się, bo ta zbroja jest naprawdę fajna, daje przyjemność wielką, nie trzeba patrzeć tak na wytrzymałość jak na przykład na Omegi, ale jeżeli ktoś tak ma 200 tysięcy, 100 tysięcy, to mi się wydaje, że lepiej mógłby sobie podarować i najpierw sobie ogarnąć set Omegi, a dopiero później zdobyć sobie tą zbroję Mirosława. Ja aktualnie podpisuję się pod tą zbroją, jest ona bardzo fajna, troszkę już ją mam, używam jej troszkę, więc jestem z niej jak najbardziej zadowolony. A teraz przejdźmy sobie do drugiego tematu odcinka, gdyż mam dla Was wyniki konkursu poprzedniego odcinka. Jest ze mną oczywiście, jak już mówiłem na początku, Foxik, który zaraz przeczyta dokładne niki, jaka osoba wygrała daną skrzynkę. Ja mniej więcej pamiętam, co gdzie było, ale to już tak nie pamiętam, co gdzie wkładałem i co jest. Dobra, zacznijmy tutaj. Foxik, kto wygrywa tą skrzynkę?
Japtasz Kormelitan.
Japtasz Kormelitan, proszę zgłoś się do mnie w komentarzu i wygrywasz oto taki bilecik na Diablo, wygrywasz oto taką neterytową elytrę, zdobywasz o takiego miecza krupiera i zdobywasz taką latarnię. Dobra, to może tą teraz skrzynkę. Kto wygrywa tą skrzynkę?
Kocham Left Cheater.
Kocham Left Cheater, zdobywasz o taką skrzyneczkę. Powiem tak, jest to moim zdaniem chyba najlepsza skrzyneczka, a już wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ ta skrzyneczka jest około warta... No nie chcę kłamać, ale dla zwykłego gracza ta skrzynka jest warta no około 250 tysięcy, ponieważ żeby zdobyć każdy z tych pojedynczych itemów musicie wydać 50 koła na bossa i jeszcze do tego dostajecie bilet na bossa Diablo, który jest warty sam w sobie 50 tysięcy złociszy. I mi się wydaje, że to był chyba najlepszy drop na giveawaya, czyli tutaj otrzymuje od nas Left Cheater, tak? Zdobywa od nas 300 tysięcy, więc gratuluję jeszcze raz. A tą skrzynkę kto wygrywa? Ostatnia skrzynka.
Masło trzasło.
Kto?
Masło trzasło.
Masło Trzasło. Gratulujemy, wygrywasz. Ta skrzyneczka była, mi się wydaje, chyba taka najsłabsza. No, niestety coś poradzę, ale dołożę ci jeszcze o tak, żebyś miał netherite'ową. Masz tutaj cały set ochrona piątka, netherytowy i masz tutaj dwie elitry. Jeśli chodzi o ten giveaway, to by było wszystko, ale mi się wydaje, że zapomniałem jeszcze o czymś wam powiedzieć. Otóż tak, robię dla was jeszcze, jeszcze większego giveawaya, guys, i chciałem to powiedzieć w następnym odcinku, ale muszę to powiedzieć w tym. Otóż z Foxikiem staramy się dla was zrobić giveaway wart milion złociszy, a nawet i więcej, a już tłumaczę dlaczego i co możecie w nim wygrać. Foxik, możesz już iść nawet na swoje PH, aby zaprezentować jeden z tych oto przedmiotów, które zamierzamy wam dać.
Otóż zamierzamy wam dać na następny giveaway. Zamierzamy wam dać cały set Omegi łącznie z mieczem. Może od razu zrobię go netherite'owy, żeby nie było, że mam netherite'cik, a nie zrobię dla was, bo ja na widzach nigdy nie będę oszczędzał. Pyk, zrobimy sobie tak, pyk, pyk, pyk. I macie netherite'owy set Omegi ode mnie. I co jeszcze otrzymujecie? Ja idę już do Foxika na PH. I jeszcze udowodnię wam, że to nie jest jakikolwiek clickbait czy coś, że ten giveaway będzie wart powyżej miliona, a już tłumaczę dlaczego. Ponieważ Foxik rozdaje dla graczy z rangą szlachta i wyżej o takie coś. Proszę ciebie, Foxik, bo Foxik tutaj jako jedyny tutaj z nas dwójki posiada taki oto gadżecik, jak na przykład Boeing 767. I co z nim można robić? Postawić go na PH, odpalić po prostu i Foxik zaprezentuje, jak się teraz startuje. Lecicie po prostu sobie i możecie lecieć gdziekolwiek byście tylko chcieli. Możecie sobie tak zwiedzać wszystkie PH. Ja tak kiedyś z Foxikiem, nawet Foxik może potwierdzić tutaj, że lataliśmy sobie po PH i po prostu sprawdzaliśmy, jak tutaj nasi gracze OnCraftowi robią sobie tutaj swoje PH. I naprawdę można z tego samolociku wychwycić wiele. O, widzicie, tutaj ktoś sobie buduje ładny domek, itp., itp. I można sobie tak pozwiedzać po prostu cały świat. Dobra, Foxik, wylądujmy sobie gdzieś ładnie. Na jakiś PH, obojętnie na jakim. Albo w sumie wiesz co, ja wysiądę i wytepam na twoje PH. Bo tam będziemy czekać wszyscy, już ty sobie wyląduj elegancko, tak jest. Ja już tepam się na twoje PH, albo na moje PH w sumie pójdę. Tam zaprezentuję od siebie swój samochodzik, który no naprawdę mało nie kosztuje. A już chciałbym jeszcze tylko podsumować, ile kosztuje Boeing 767 Foxika. On kosztuje dokładnie 500 000 złociszy na tym serwerze. I teraz chciałbym zaprezentować drugi pojazd mój i to on będzie do Was na giveawaya i ten pojaździk Koenigsegg, jakoś tak go się czyta, już dobrze Wam przeczytam, Koenigsegg, dobrze prawie przeczytałem, kosztuje kolejne drugie 500 000 złociszy. I ja go też zamierzam podarować moim ukochanym widzom. I co chcecie, i co trzeba zrobić, aby wziąć udział w konkursie na cały secik Omegi, na mieczyk Omegi, na tego Koenigsaga wartego pół miliona, wartego pół miliona i tego Boeinga 767 od Foxika. Co musi być konieczne do tego? Musicie zasubskrybować kanał, dać łapeczkę pod filmikiem, komentarz o treści konkurs i ze swoim nickiem na serwerze i możecie potem jeszcze dać jakiś miły, cieplutki komentarzyk lub jakąś uwagę.
Ale żeby to nie było tak tylko na sprawę clickbaitową dla kogoś, żeby nikt nie myślał, że to jest clickbait, to postaram się teraz pójść na salon samochodowy, właśnie teraz, i udowodnić wam, że to nie jest żaden fake, że naprawdę ten Koenigsegg może nie wygląda na pół miliona, ale naprawdę jest wart on tyle. Wchodzimy sobie do pani dealer, wchodzimy tutaj katalog samochodowy, mamy tutaj BMW, McLarena i mamy Koenigsegga. Kosztuje on równe 500000, 500 koła. A teraz pójdziemy sobie tutaj. No niestety nie udowodnię wam tego, że ten samolocik kosztuje pół miliona, ale przecież każdy ma prawo przyjść sobie na ten salon samochodowy i sobie zobaczyć, że on naprawdę tyle kosztuje. Z mojej strony to by było już na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i jeżeli wbijecie pod tym filmem 15 łap w górę, mam nadzieję, że to zrobicie, to wlatuje następny odcinek kozacki, gdzie będzie też zapowiedziany jeszcze większy, gdzie właśnie podam wyniki tego konkursu. Dzięki wam wielkie za oglądanie, cześć!